Mać, no się zaczyna <laughs> festiwal. Mhm, blue, dobra. Jaki fan. Red oddaje, czujesz to? To zagrajmy. Tyry, tyry, tym. Dobra. Odkuj, dobra, jest. Let's go, odkujmy się. A little bit. Diplom, dobra, jest czapka, o tak, o tak. O tak. Odkujmy się i będzie git. O tak. O tak, o tak, <laughs> opa! Oh yeah, let's go. Tak czuję, że się odkujemy, no. Armagedon jeszcze, ty widzu. Odkujemy się. Pierwsza oddała fest. Żeby nie było tak, że całe R N G mi pójdzie na tą partię, bo wtedy to trochę smutno mi będzie, no. O. Ale becik, no skill testy za bardzo betów nie robię. To trzeba by było, czy wygram B O piątkę. Nie wiem, jak jakiś mod jest, to ewentualnie jak będzie mu się chciało, ale tak no nie, nie robię na skill testy. Dawaj, bad boys. Daj się odkuć staremu. <laughs> Tak, tak, będzie zaraz. <laughs> Mówiłem? <laughs> Co? Mówiłem koniec z tym? Nie ma co. <laughs> Ale nie, to silniejsze. <laughs> Dobra. <laughs> Prosiłem. O, ty, on też ma showera, dupek. <laughs> Mówiłem. Mówiłem, żeby z tym, prosiłem, żebyś z tym skończył, no. Dobra. <laughs> Mówiłem, wypłać. Dobra, cyk. Teraz on roluje. Trzeba było walić arma, masz energola. O, mnie, ale on miał golema, wiesz? Walnąłby mnie z showera i po mnie by było, więc nie. Najpierw musiałem golema zabić, dlatego też od razu w niego wskoczyłem z showerem i tak dalej. Dobra, co bierzesz? Red. Oj, zmiana taktyki. <laughs> Jest! <laughs> Tak, tak, zaraz napiszę. <laughs> Odkujemy się. <laughs> Piwka. Let's go. Odkujemy się, odkujemy się z spokojnym... O, jest potężny D J. Potężny D J. Czy gramy Sun? Gramy Sun?
No mało punktów masz na D J, a ile ma D J punktów? Nie no, to taki bym powiedział skromny ten rabat. sto czterdzieści dwa różnicy. Można, okej. Okej, tylko z Bad Boysem. Dobra, czekaj, zaraz napiszę. Kurwa, ale jakieś itemy? Dobra, no itemów nie ma. Ogórki, golemy, arch, nice. Łucznik, strzelak, koń może być, gołąb może być, super. Super! Dobra, tutaj ziemię, nie? Kurde, daj tą ziemię, man. O, da, to żeś dobra, dał tą ziemię na koniec, chociaż będą te dwa showery skromne, nie? Dwa skromne showery będą. Trzy nawet. Dobra. <laughs> On przegra wszystko oprócz skill testów dzisiaj? Kto wie? <laughs> Haha, dwa zero! Jest! dwa zero! Take it home, boys! Odkujmy się chociaż trochę, no. Odkujmy się chociaż trochę. <laughs> Jeden. Jeden. Dobra, Red teraz odda. dwa trzy Sonic? Nie, no nie ma opcji. Kurwa, Ryland na... Kurwa, Astral, niedobrze, ma hipnozę. Drambart, Ring, Centaur. Kulka, daj armaśkę. Wąż. Ford, kiełbasa, elfy. Czarny! Dobrze! Czarny na imprezę wpadł. Dobra, biorę tak, żeby brać wisdomkę i tutaj ziemię na raz. Biorę obstacle. Berserk. No może ten berserk. Dobra, może ten czarny tutaj kerynie. Czarny, do it, please. Czarny, do it, please, please. I know you can do it, no. Duel sześć siedem dziewięć plus. Madgi. <laughs> Ej, a D J, a na streamie jesteś, czy cię nie ma na streamie? Nie wiem, czy jesteś. Maja nie miała tyle szczęścia, jakie odbiera, jakie odbiera z przedszkola. Co ty masz na myśli? Pytasz dzika czy sra w lesie. Dobra, jest potężny Dejon, bo kurde, wiesz, jakby tutaj będzie Bad Boy chciał być potężnego gentlemana albo ja, <laughs> to nie poczekasz chwilę, czy jak to jest? Śpieszyć się? Bo tutaj wiesz, odkuć się muszę. Ty, ty, ty. O ja pierdolę. O jasny gwint.
Jako dobry kolega pozwoli ci przejmować wszystkie pieniądze. Nie, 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 nie. Ja tu wszystkie pieniądze to ja chcę wygrać. Czekaj, czyli co? On ma to. No pytanie, co ja wolę bić? No wydaje mi się, że wolę, żeby to biło to, czy nie? Czy ten, żeby bił Energola? Czy ja chcę, żeby to zbiło to, czy ja chcę, żeby to zbiło to? No chyba to, żeby to biło, nie? Kurde, żebym miał dwa berserki, może bym to jeszcze ugrał. No dobra. No nic, no musimy iść z nim na... O, come on, dude! What do you mean? No jak on to rozwali dwadzieścia cztery T? Z archem jeszcze. Oddawaj go innych z matki. <laughs> Nie, matki. Tak, nie masz szans. Dobra, wygrał lirycznie. <laughs> Dobra, cyk. Co teraz? S zaorany? <laughs> Kurwa, kto nie wygrywa tego trzy zero przegrywa dwa trzy, no. Jeden. Kurwa, ten blue oddaje. A to też na zmianę było. Oddał blue. Kurwa, wyrywy pięć minut. Dobra, D J. Dobra, biorę. Do ugrania nie było? Nie, bo on robił dwadzieścia cztery elementale. Jak on zrobił dwadzieścia cztery elementale, widzu? Ailor, dobra, mam lepszego. A itemy? Aha, nie mam wcale. Ha! Ani jednego itemu nie dostałem, kurwa. I szkielety? Nie no, wiebie to jeszcze. Dwie te jedynki już mam, zajebiście. Jest Bichi, Boy at least i trochę strzelaków. No nie mam żadnych itemów i to jest mega lipa. Ta, będzie kastowane. Dobra, liczę, że będzie walka na armię i że on będzie miał chujową, tak? To jest wszystko, na co mogę liczyć. Te. Trzy te jedynki dostałem. Ale jak będzie dwa dwa i przegram dwa trzy, to się załamie chyba. O Jezusku. No nie. Mogę archery. Było archery do wyboru? Wiem, że było offense. Nie wiem, czy było archery. Było?
Było? W którym momencie? Po ziemi? Czy kiedy? Bo był ofens, była ziemia. Gdzie twoje czarne smoki? No nie ma! Leksiu wszystkie zajebał. Mam nadzieję, że nic nie ma. Leci jak zły. No dobra, w przypadku, w którym nie ma magii, możemy to wygrać. Czy nie? Mimo tak. Jeżeli nie ma magii, do ugrania. Więc to się zagra czego w simkach? Nope. Kurna, piluje się, jakby miał magię, czy nie? No ma sześć defa więcej. Splituje antylish. Kurde, tryharduje, to może nie ma speli. Może. Tryharduje skubaniec. Eee, pada ten damage w wampirkach, zaraz rzucę okiem. Jasny gwint. Labora, no labora kręci, labora kręci dipsy. Proszę, nie miej magii. Ja tego becha chyba od razu wysyłam do przodu wtedy, nie? Czy nie? On zaczyna. No magic. Kurwa. Czekaj, jak ja dostawię jednostkę do nich, to one nie mogą strzelać w teorii, tak? Ta, z lakiem. Ale mnie dziabnął z tym lakiem. O, ma hipnozę i to dwie hipnozy i to długie te hipnozy ma. Dobra, minus moraluje na tej hipnozie, więc pół biedy. Tam jest minus moral git. No i Bech jest bombiony. dziewięć H P. Forget you. No dobra. Jaka labora Infinite Corner ma? Nie spojrzałem chyba. Dokładnie w takim razie. Spojrzałem, że tam laborę wywaliło do góry nogami.
Dobra, tego wampira trzeba zajechać. A jak jemu urwę głowę, to może jeszcze gdzieś tu wygramy, no. Czekaj, co on rzucił? Czekaj, co on rzucił, kurczę blacha? Precyzję rzucił, okej. Pierdzielony, co? To się już nie leczy. Jak to ubije, pół biedy. On jak ubije becha, to już też. O, no muszą minus morale wpadać teraz częściej na imprezę, bo zaraz będzie lipa. A pytanie, w co walę? Czy walę w giganta, czy walę w co? No wydaje mi się, że walę w to. On mnie wtedy tym, no wydaje mi się, że tak walimy, nie? Temu się amunicja skończy prędzej czy później chyba. Ten dobiegnie. A ma jeszcze jedno hipno i to boli. No to hipno, kurde, no mógłby... Czekaj, czyli hipnoza kolejna, ja pierdut. Hipnoza carry, right? Dobra, tam minus, tu kontra pójdzie, no niestety. Life is brutal, jak to mówią. Naszego tam podleczę jeszcze, nie? No dobra. No dobra. A jak się teraz ruszę tymi przyrżnę w te... Ja pierdzielę. X D. Do boju! No nie! Do boju. Ile to ma? trzydzieści trzy. Nice! To też jeszcze niech stoi, jesteśmy fine. Lochy górą. Pika, <laughs> warta runda stoją. Nie no, tyle to chyba nie, co? O, nice. Like. <laughs> mm, nie no, cztery. R. T, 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 T.
Szkieleta mi tam wzięło. Pizgam tego denda, bo zaraz będzie blisko, będzie problem. Nie, jesteś hipnocurem. Cure nie ściąga hipno. Rain Droid Hills. Dobra, cyk. Dobra, tam jest tego mało. A to już oddaje mi w next. A to musi uciekać. Bo to może robić hit and run luźno. Dobra, i stoi. To stój jak stoisz, Madgi. A, w pikę se strzeliłem. Padł Wivon i nagle piki ruszają się. <laughs> Jadą. Mhm. Jadą, jadą. Kurde, jak mu te laki prokują, ty, a ma jednego. Dosiadł go! Jeden H P. <laughs> Jak ten bad boy lubi na tym jednym H P stać, ty. Puh. Dobra, odkułem się deko. Gentle? Wypłata sto. <laughs> Koniec. Dobra. <laughs> No dobra. Dawaj, potężny T J, jaki